Kim jest Ron Paul?
Jest kongresmenem z Teksasu, dość znanym w Stanach politykiem, który od ponad 20 lat zasiada w kongresie i ani razu nie głosował za podwyżką podatków.
Tak, a przede wszystkim my jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać, że idee tego oto pana nie są obce w Polsce.
Mitt Romney i Barack Obama nie różnią się prawie niczym.
I dlaczego Ron Paul? Ponieważ jest reprezentantem austriackiej szkoły ekonomii.
Państwo nie powinno się wtrącać do obywateli i to reprezentuje właśnie Ron Paul.
Ponieważ jest libertarianinem.
Gdyby został prezydentem, zapewniłby większą wolność gospodarczą, społeczną Amerykanom niż Mitt Romney i Barack Obama.
Z polskiego punktu widzenia największa szansa na wycofanie wojsk z Iraku.
Tak.
To proste.
I po prostu uważamy, że warto jednak tu przyjść i pokazać, że ten pan jest lepszy.
Ron Paul jest nieinterwencjonistą, co nie znaczy, że izolacjonistą. Więc w przypadku Romneya nie widzę takiej szansy. Będzie dalej bronił wojny.
A jedna rzecz, która mnie strasznie śmieszy, to jest wypowiedzi tych polityków, tych kandydatów na prezydenta na temat gospodarki. Oni wszyscy za wszystko obwiniają Chiny. Nie widzą, że Chiny się rozwijają, to może podążyć jakimś tym torem albo po prostu coś zrobić u siebie, że może błąd jest u nas, tak, a nie w Chinach.
Polacy powinni wiedzieć, że ten człowiek jest taką alternatywą dla polityków głównego nurtu w Stanach, którzy podobnie jak u nas tak naprawdę niewiele się od siebie różnią. Różnią się deklaracjami, a nie do końca różnią się tym, co robią, gdy już dojdą do władzy. Więc trudno nie sympatyzować z takim politykiem, który naszym zdaniem oferuje ludziom prawdziwy wybór.
Dlatego uważam, że po prostu trzeba popierać osoby, które mają jakiś pomysł, tak, a nie obwiniają innych, tylko sami chcą stworzyć coś lepszego. Dobra gospodarka Stanów Zjednoczonych oznacza szansę na dobrą gospodarkę Europy. Jesteśmy bardzo powiązani. To, co się teraz dzieje, dodrukowywanie pieniędzy, zadłużanie się Stanów Zjednoczonych, które jest kompletnie niekontrolowane. Ron Paul jest pacyfistą, tak można powiedzieć. Uważa, że Stany Zjednoczone nie powinny się wtrącać w konflikty innych krajów.
Także myślę, że zwycięstwo Rona Paula, czy też samo wsparcie jego idei, pomoże nie tylko Amerykanom, ale wszystkim mieszkańcom ziemi ceniącym sobie wolność ekonomiczną i nie tylko.
Czuję się tak jako Polak trochę głupio, że kraj, który wspiera cały czas Stany Zjednoczone w Iraku i w innych misjach pokojowych, czy tam na wojnach, nie może pojechać do Stanów na zwykłą wycieczkę, bo musi prosić się o wizę. Miałem koleżankę, która jest studentką informatyki na trzeciego roku, jest niezależna finansowo i chciała pojechać do siostry na wycieczkę. Po prostu na zwykłą wycieczkę. Nie wpuścili jej do Stanów. Dlaczego? Bo jest terrorystką? No to jest dziwne. A Ron Paul proponuje Znaczy Ron Paul chce otworzyć Stany Zjednoczone tak, jak były otwarte kiedyś.
Podoba mi się to, że chce w jak największym stopniu wykorzystać wolny rynek. Podoba mi się to, że chce wrócić do poszanowania konstytucji USA, która jest bardzo rygorystyczna i bardzo ostro ogranicza władzę federalnych władz, czym one się niespecjalnie przejmują. Podoba mi się to, że nie chce rozpoczynać kolejnych wojen, chce zredukować obecność armii amerykańskiej na świecie.